To, co widzicie tutaj, to praca grafika. Ja Wam pokażę, jak wygląda praca dermatologa z okolicą oka. Najczęstsze problemy dotyczące okolicy oka to cienie pod oczami, worki pod oczami, sucha, łuszcząca się skóra. Ja wiem, jak sobie z tym poradzić. U mojej pacjentki zdecydowałam się użyć preparatu jednego z najsilniejszych stymulatorów tkankowych dostępnych na rynku, po to, aby wystymulować skórę, żeby była grubsza i mniej prześwitująca, dzięki czemu będą mniejsze cienie pod oczami, a także delikatnie wypełni nam się ta okolica bez obciążania i bez wyginania przegrody powiekowo-policzkowej. Bezpośrednio po zabiegu pacjentka będzie miała bardziej świetliste spojrzenie, okolica będzie lekko wypełniona, natomiast stymulator tkankowy będzie działał w czasie i po czterech pięciu miesiącach efekt końcowy będzie zachwycający. Jesteś ciekawy efektów tego zabiegu? Zapraszam do zaobserwowania mojego profilu. Wkrótce pokażę cały zabieg.